Także już witajcie, ja jestem W D J, a to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku odpalamy po raz kolejny potężną petardę. Co prawda nie aż taki duży kontencik jak był ostatnio, czyli tam otwieraliśmy dwie takie bardzo fajne paczki. Dzisiaj za to otworzymy sobie paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, więc no, opłaca się obejrzeć, bo trafi też całkiem srogie. I zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli jest, widzicie to, jeżeli jesteście nami, możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, bardzo wam dziękuję. I prezentacja mojego nowego zespołu, transfer za ponad milion końców zawodnika, który myślę, że spokojnie do końca gry da radę. Także cóż, nie przedłużam, zapraszam was do oglądania, no i co? Lecimy. No i tak jak sam tytuł odcinka mówi, dzisiaj będziemy otwierali paczkę pięć razy osiemdziesiąt pięć plus, czy tam dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, nie jestem pewien. No ale najpierw odłożyłem sobie nagrody za Casemiro, a właściwie samego Casemiro, którego ukończyłem, grając po prostu w Division Rivals. No i na szczęście mamy tego pięknego Brazylijczyka, nie wiem, czy on mi się przyda do składu, no ale na pewno się przyda do wyzwań budowania składu, wiecie o co chodzi. Karta wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ale nie wiem, dziewięćdziesiąt tempa na tym etapie gry to nie jest zbyt dużo. Wiem, że ja gram Rafinią, który ma tyle samo tempa, ale Rafinią nie gra mi się zbyt dobrze. No ale karta naprawdę może być, tylko że Marcelo mogę go połączyć oczywiście. Dzisiaj e, zaraz zobaczycie, jak będzie się prezentował mój składzik na dalsze etapy grania po prostu w tą gierkę, która i tak zdycha. No ale nie wiem, no nie wiem, ten Casemiro, zobaczmy jak sobie wyglądają jego szczegółowe statystyki, dziewięćdziesiąt zwinności, dziewięćdziesiąt równowagi. Ej, to może być naprawdę bardzo fajna karta. Typowy S P D taki. Mukiele sobie oczywiście zamieniłem, bo mam te, tego ze statystykami, którym rozegrałem już trzydzieści sześć spotkań, ale większość z nich po prostu w tych towarzyskich. I jeden z trzech z-, złotych piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczymy, czy to będzie ktoś, kto przyda nam się do bud-, wyzwań budowania składu. dziewięćdziesiąt sześć Joe Cole. Ej, to nie dość, że to jest grywalna karta, to jest naprawdę mega, mega spoko traf pod, e, fodder, bo to jest naprawdę bardzo fajnie grywalny zawodnik. Ej, on mi się naprawdę przyda. On mi się naprawdę przyda. Ile on teraz kosztuje? No sześćdziesiąt tysięcy, no około pięćdziesiąt, nawet mniej, czterdzieści tysięcy za taką kartę. Ale nie ma się co dziwić, ponieważ Jude Bellingham, który jest naprawdę jednym z najlepszych defensywnych pomocników w tej FIFA, kosztuje czterdzieści tysięcy monet, więc no inne karty siłą rzeczy też muszą po prostu tyle kosztować. Ale no dobra, przechodzimy sobie teraz do wyzwań budowania składu, gdzie tu mamy po prostu paczkę pięć razy dziesięć, ile tam jest? osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć, więc to jest naprawdę mega, mega spoko. I tutaj oczywiście będzie nam brakowało Mukiele, którego sobie tutaj damy, bo oczywiście on tutaj będzie się znajdował. E, no bo on mi zalegał jako duplikat, a stwierdziłem, że to będzie naprawdę bardzo fajny kontencik dla was. E, bardzo wam dziękuję za pozytywne przyjęcie poprzednich materiałów, które naprawdę bardzo fajnie się przyjmowały. Teraz mamy wszystko na styk, absolutnie na styk, wszystko jest zrobione. osiemdziesiąt siedem oceny, pięćdziesiąt pięć zgrania, jeden piłkarz z inform, więc sobie to przepalamy. E, musimy tylko sobie odczekać, aż to oczywiście ten bł-, błąd już nie będzie tak naprawdę nam doskwierał i zobaczymy osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć. Chyba pierwszy raz otwieram tą paczkę w tej Fifie. A, albo może i drugi? Nie pamiętam, pamiętasz może? No właśnie, tyle już tego było, że nawet nie pamiętamy, co otwieraliśmy. Dobra, przechodzimy sobie teraz do sklepu.
I to jest ten moment wyczekiwania, to jest ten moment wyczekiwania. Oczywiście te słabsze paczki sobie zostawię na jutro na otwieranie nagród. A dzisiaj mamy dziesięć rzadkich piłkarzy, osiemdziesiąt pięć plus. Aha, ale zepsułem to, sorry, ale to mocno zepsułem. To jest takie antyklimatyczne, bo zapomniałem, że tutaj będzie ten Mukiele oczywiście. No dobra, to jest ten moment, to jest ten moment, kiedy trafiamy wreszcie Kyliana Mbappé, Kyliana Mbappé i będziemy mieli jeszcze dwa miliony coinsów na wzmocnienia. No zobaczymy, dziesięć rzadkich piłkarzy, osiemdziesiąt pięć plus, tak naprawdę nie wiem, co może mnie zaskoczyć, bo mamy tyle tych niesamowitych kart, mamy kartę Team of the Season, jest to Portugalia, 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 uuu, o, e, e, co jest z jego twarzą? Jej, co znowu zepsuliście, naprawdę, jej. A, szkoda strzępić, dziewięćdziesiąt pięć ocen ogólnej, no okej, ale nie będzie tutaj Kyliana Mbappé, nie będzie innych super mega zawodników, chociaż, ej, ta paczka jest naprawdę mega, mega sp-, Saint-Maximin! On kosztuje, z tego co wiem, dwieście tysięcy monet. Na ten etap gry dwieście tysięcy monet za daną kartę, on po prostu musi być dobry. E, no, ej, ta paczka naprawdę jest niesamowita. Ej, to co ostatnio nam sypie, to jest naprawdę mega, mega f-, spoko. Zobaczymy, ile sobie kosztuje ten Cuadrado. No czterdzieści tysięcy, ale mega, mega fajny zawodnik jest. No, ogólnie mega, mega spoko ka-, paczka, bo przede wszystkim ten Saint-Maximin na ławkę rezerwową będzie cud miód. A i oprócz tego Dimitri Payet wymienny, więc no... Tylko dwa tak naprawdę duplikaty niewymienne. No i widzimy się w meczu, widzimy się w meczu, bo to trzeba jakoś po-, poukładać, żeby ten składzik wyglądał, wiecie, jako tako. No i po tym niesamowitym trafie tak naprawdę musimy ułożyć jakiś ze-, jakiś zespół, ponieważ no gram na razie tym, czym mam, mój składzik prezentuje się następująco. I tak naprawdę ciężko mi jest powiedzieć, czy coś tutaj jest do ulepszenia, no na pewno jest ten Mendy, ale dzisiaj potężne wzmocnienie, ponieważ ten składzik naprawdę się przemebluje i to będzie wyglądało dużo, dużo lepiej, także cóż, lecimy po pierwszy zakup. A naszym pierwszym zakupem będzie Kylian Mbappé, czyli Mbappito, którego tak naprawdę nie, którego nie ogrywałem tej wersji w tym roku ani razu. Milion pięćdziesiąt tysięcy, wystawiony niedawno, ja więc ja go sobie szybko kupuję i zobaczymy, udało się kupić Kylian Mbappé za milion pięćdziesiąt tysięcy, milion pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Wiem, że on będzie taniał i tak dalej, i tak dalej, a on po prostu jest głównym motorem napędowym mojego zespołu i on będzie jedyną kartą wymienną w moim zespole tak naprawdę. No, zobaczcie, dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt sześć strzały, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu. Kupiłem go, e, jego wersję Team of the Season zamiast wersji t-, oj, przepraszam was, bo trosz-, troszeczkę patrzę na ten raz na podgląd, coś się zepsuło. Także widzimy się za momencik.
A few moments later.
No i miałem powiedzieć, dlaczego wybrałem jego wersję Team of the Season, a nie Team of the Year, ponieważ jego wersja T O T S jest po prostu, po prostu minimalnie lepsza, bo ma lepszy dribbling i parę innych statystyk troszeczkę lepszych, ale generalnie te dwie karty nie różnią się jakoś znacząco, ale dzisiaj mi zależy po prostu na jakości. Także ten składzik sobie czyścimy i ee, nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak wyczyścić składzik, to chyba tylko w S B C się da.
Dobra, wyczyścimy ten składzik i budujemy go od nowa. No tak jak widzicie, składzik wyczyszczony, nie ma tutaj ani innego zawodnika, jest tak naprawdę tylko menedżer, ale go chyba też będę wymieniał, no bo potrzebuję kogoś, kto mi da więcej zgrania. No i cóż, na bramce, na bramce, no właśnie, będzie mój ulubiony bramkarz w tym roku. Mam masę golkiperów, którzy tutaj by pasowali, jest to Manuel Neuer, jest tutaj Lafont, jest to Magnan i to właśnie Mike zostanie moim pierwszym wyborem. No bo to jest zawodnik, do którego mam najwięcej po prostu, e, no szacunku też chciałem powiedzieć, ale po prostu najwięcej zaufania i to będzie nasz główny golkiper. Jeżeli chodzi o prawego obrońcę, będziemy używali tutaj Kevina Mbabu, czyli naprawdę bardzo fajnie grającego zawodnika. Nie wiem, jak on będzie się spisywał tak naprawdę w, na wahadle, na, prawym, na prawej stronie, bo grałem nim na lewej stronie wahadła. No i tam grał naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tutaj będzie grał na wahadle w formacji trzy pięć dwa. No i myślę, że to będzie naprawdę spoko, spoko wybór. Duet środkowych obrońców będą nam dopełniali dwóch Fran-, będzie nam dopełniało dwóch Francuzów, czyli Lacroix oraz Mukiele. Tak jest, Mukiele. Więc no, myślę, że to naprawdę będzie spoko wybór, ponieważ Mukiele i Lacroix to są naprawdę dziki, no bo jeden dziewięćdziesiąt dwa temp, dziewięćdziesiąt trzy tempa, drugi dziewięćdziesiąt sześć tempa, więc to naprawdę średnia tempa tych zawodników wynosi dziewięćdziesiąt cztery i pół bodajże. A więc no to jest nie w kij dmuchał, naprawdę nie w kij dmuchał, do tego dwóch naprawdę potężnych, więc no lecimy do lewej, na lewą obronę. Na lewej obronie będzie się znajdował nominalny prawo, na, na, nominalny lewy obrońca, już wam zdradziłem, to będzie się znajdował tutaj prawy defensor, będzie to Cafu. Trafiłem go z wersji, mm, trafiłem go z tego pika z ikoną brazylijską, niestety nie jest to jego wersja, to Optimus, ale on tutaj będzie grał jako środkowy obrońca, myślę, że to będzie naprawdę spoko zawodnik, bo na wahadło on aż tak za bardzo się nie nadaje. No ale jako środkowy obrońca grał on naprawdę bardzo, bardzo dobrze, wiem, że ma tylko metr siedemdziesiąt sześć, ale to nie powinien być aż taki duży problem. No i naszym środkowym pomocnikiem zostanie Jude Bellingham, czyli mój ulubiony, jeden z moich ulubionych środkowych pomocników w tej Fifie. No zobaczcie na te statystyki, dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt strzał, dziewięćdziesiąt sześć driblingu, dziewięćdziesiąt gry w defensywie, dziewięćdziesiąt trzy fizyki. Rozegrałem nim sześćdziesiąt spotkań, czyli dziesięć goli, zaliczył dwanaście asyst, wszystko wchodząc z ławki rezerwowej. E, więc no, to jest po prostu mega, mega dobry zawodnik, bardzo go lubię i postanowiłem, że trzeba go po prostu umieścić w tym moim zespole, żeby to miało ręce i nogi, no bo wiadomo, jeżeli to chcę budować najlepszy zespół, to tam Jude Bellingham musi się znaleźć. Jako lewoskrzydłowy, tak naprawdę jako środkowy pomocnik ofensywny będzie grał u nas, uwaga, uwaga, tylko muszę znaleźć jego pozycję, bo to też nie jest dosyć łatwe. E, lewoskrzydłowy będzie tutaj Franck Ribéry. No, karta trafiona niedawno, rozegrałem nim trzydzieści dwa spotkania, trzynaście goli, cztery, cztery asysty, ale to tylko z ławki rezerwowych on mi wchodził, więc no, te statystyki nie są aż takie może powalające, ale myślę, że to będzie naprawdę mega środkowy pomocnik ofensywny, który w trzy pięć dwa zrobi robotę. Za to na prawej pomocy będzie znajdował się Gareth Bale, czyli no gwiazda mojego zespołu, najlepiej strzelający do tej pory zawodnik w moim, w moim po prostu klubie. sto dziewięćdziesiąt cztery mecze, dwieście czterdzieści dziewięć goli, sześćdziesiąt dwie asysty. No to mówi samo przez się, to mówi samo przez się, że ten zawodnik naprawdę będzie mega przekozakiem. No i myślę, że nadal będzie po prostu, y, grał dla mnie pierwsze skrzypce, e, bo będzie on w duecie z drugim napastnikiem, którego zaraz wam pokażę.
Ale zanim to, będziemy mieli tutaj środkowego pomocnika ofensywnego, którym jest Kimpembe. Kimpembe, który no po prostu gra oszałamiająco dla mnie. No, jeden z najlepszych śro-, środkowych pomocników defensywnych w tej FIFA, sto osiemnaście meczy, dziewiętnaście goli, trzydzieści jeden asyst, pięć gwiazdek sztuczek, to jest coś, za co go szanuję. No i co mogę więcej powiedzieć? No, dałem mu motorniczy, ale spokojnie. W przyszłości myślę, że wyleci sobie cień tutaj dla niego, bo karta jak najbardziej, no świetna, świetna, po prostu ge-, genialna. Na kolejnej pozycji będzie on grał u mnie na lewym ha-, wahadle, będzie znajdował się tutaj, mm, będzie znajdował się tutaj tak naprawdę zawodnik, który no, m-, będę musiał mu zmienić pozycję za chwilę i to będzie je-, jeden, jeden z dwóch zawodników na niepełnym zgraniu. Będzie tutaj Marcelo, jeden z trzech zawodników na niepełnym zgraniu. Będzie tutaj Marcelo. No, karta naprawdę bardzo, bardzo spoko, zliczył trzy asysty w trzydziestu spotkaniach, ale to wszystko wchodząc z ławki rezerwowych. No, on również będzie grał na wahadle, ale myślę, że z tymi statystykami on również będzie mógł zagrać w środku pola, e, na, na napadzie, na S P O, na skrzydle, wszędzie, tak naprawdę wszędzie będzie mógł zagrać, ale domyślnie będzie grał on u mnie na lewej stronie wahadła. I tak jak widzieliście, o, no, ostatnim moim zawodnikiem kupionym dzisiaj będzie Kylian, a, dałem Brazylię. Kylian Mbappito, Mbappito naprawdę bardzo fajny zawodnik, się zastanawiam, jaki styl gry dać dla niego, bo to też nie jest takie dosyć oczywiste, no ale karta wyglądająca przekozacko, tak naprawdę wymaksowane strzały praktycznie, że w każdym wz-, e, pod każdym względem i do tego ta fizyczność też naprawdę na bardzo dobrym poziomie. No i tak to się prezentuje i trzeba uzupełnić ławkę rezerwowych, dać styl gry i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. A więc troszeczkę, no musiałem tutaj pozmieniać i tak naprawdę tak się prezentuje ta jedenastka po wszystkich zmianach z, ze stylami gry. Em, nie będę się rozwodził, dlaczego dałem dany styl gry dla, dany styl gry dla danego zawodnika, no bo myślę, że to jest bez sensu. Tylko powiem wam, dlaczego nie ma tutaj Theo Hernandeza, ponieważ szkoda mi troszeczkę hajsu, wiem, że mam aż milion coinsów, no ale jednak mimo wszystko chciałem porobić więcej kontentu, więcej ikon i tak dalej, więc no na razie sobie zamrożę te monety, to znaczy nie będę ich zamrażał właśnie w Theo Hernandezie, tylko będzie tutaj Cafu, który według mnie naprawdę bardzo dobrze się spisuje. Co do ławki rezerwowych, no, wygląda nas następująco: Rafinha, Felipe Anderson są maksymalnie trafione przed chwilą, Grealish, Joe Cole, Di Maria i Chiellini. Jeżeli chodzi o formację w grze, to będzie prezentowało się następująco: własna taktyka, główna moja formacja trzy pięć dwa, Kylian Mbappé z Bale'em na napadzie, Ribery na S P O, Mbabu, Marcelo na wahadle i tak się prezentuje. Jeżeli chodzi o inne formacje, to może zrobię poradnik do tego, jak używać innych formacji, ale też nie jestem jakimś specem od FIFA. I widzimy się w meczu, chyba widzimy się w meczu, bo trzeba zagrać kwalifikacje do FUT Champions, ponieważ no nie mam jeszcze ich zagranych, mam tylko jeden mecz zagrałem, przegrałem, ale teraz tym składem myślę, że spokojnie uda się wygrać. No i mamy pierwszego rywala, jaki nasz składzik przywita. Uj, to nie jest zbyt dobry składzik, to zdecydowanie nie jest zbyt dobry składzik, mam nadzieję, że sobie z nim poradzimy, no bo jednak. No Balotelli jest spoko, a generalnie ci zawodnicy, niektórzy z nich są, e, jako jednostki są naprawdę bardzo wybitne, ale na tym etapie gry już Bonucci, Stones to nie jest zbyt dobry środek obrony.
Już Mbappé ładnie tam przychodzi do pola karnego. Mbappé co zrobi ładny heel to heel flick. Podanie, ale nie ma niestety pierwszego gola dla nas. No ładna próba, to mogło się podobać, no ale czegoś tam zabrakło, no niestety. Po raz kolejny Mbappé, ale on jest, on jest aktywny na tym wahadle. Dośrodkowanie do Marcelo, ale główka niestety była pomsta, to nie ma Marcelo, no. Dałem mu w międzyczasie styl gry kotwicę, który podbija mu troszeczkę te umiejętności główkowania, ale po tym, po tym uderzeniu nie było widać, żeby cokolwiek było tutaj zboostowane. Już Mbappé rozpoczyna swój taniec z piłką, właściwie no to jest taktyka po prostu na żółwia. Mbappé co zrobi uderzenie i to jest gol na jeden do zera. No Mbappé swój debiutancki gol zalicza w pierwszym spotkaniu. Piękna historia, po prostu piękna historia. Czuję, że coś, że coś czuję, że dużo radości będę miał z grania po prostu tą kartą. Dobrze teraz Lacroix. Kluczowa inter-, interwencja, no a mo-, może troszeczkę w środku pola będzie mi brakowało tych pięciu gwiazdek sztuczek, które miał Rafinha. Ale o tym się przekonamy, bo to na dłuższą metę może być naprawdę troszeczkę problematyczne dla mnie. No ale myślę, że Jude Bellingham to jest na tyle dobry zawodnik, że on po prostu sobie poradzi. Teraz nie ma spalonego, jednak jest spalony. Ależ tam błąd przeciwnika, Gareth Bale. Ładnie na zielonym to miało być, no ale jego bramkarz nie poradził sobie z tym uderzeniem, mamy wynik dwa do zera. Szkoda, bo chciałem nabić więcej tych bramek, no to jest rage quit, bo chciałem więcej nabić bramek po prostu moimi zawodnikami. Gol i asysta Garetha Bale'a, gol Ke-, e, Kyliana Mbappito, więc no wynik jak najbardziej satysfakcjonujący mnie i gra myślę, że też naprawdę na dobrym poziomie. No jak widzicie, miażdżam tutaj przeciwnika posiadaniem piłki. Ale nie, nie posiadanie piłki się liczy, bo ważny jest po prostu wynik końcowy i na szczęście wygrywamy. Na dzisiaj to było chyba by tyle, ponieważ ten odcinek nie chcę, żeby był zbyt długi, bo też no gameplay nie ma co ukrywać, on nie jest zbyt bardzo e, atrakcyjny na tym etapie gry. No mój budżet się troszeczkę uszczuplił. Kurde. Dobra, nieważne. Na dzisiaj to było tyle. E, chciałem, chciałem powiedzieć, że jeszcze jakąś może paczuszkę zrobimy, ale no chcę zostawić więcej kontentu na jutro. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.